Cześć Wam, witam serdecznie, Rafał się kłania. Widzę, że tu zagorzała dyskusja się rozwinęła. Chciałbym też się podzielić moim zdaniem, jak to wygląda według mnie. Hmm. Ja nie piję, zaraz będzie siódmy rok. Nie piję, trzeźwieję i jestem trzeźwy, nie powąchałem nawet przez ten czas kapsla. I teraz bym rozróżnił parę tutaj pojęć. Ja cały czas mówię, że jestem alkoholikiem, alkoholikiem niepijącym. Ktoś tam porównuje do raka, to za chwilę, ale nie jestem uzależniony. Ktoś już tu będzie się burzył. Ja wiem, skąd to burzenie się bierze, albo się domyślam. Tak, nie jestem uzależniony. Nie jestem zależny od alkoholu. Nie muszę rano wypić, żeby się lepiej czuć. Nic się nie kręci. Całe moje życie nie jest skupione na alkoholu, nie kręci się wokół niego, tylko robię zupełnie inne rzeczy. Więc to jest bzdura, jak ktoś mówi, że jak on może, nie mówię o tym przypadku, tylko ogólnie. Jak ktoś może nie być uzależniony? Jest uzależniony. Nie, nie jestem w tej chwili. Kiedyś byłem uzależniony, teraz nie jestem, ale jestem alkoholikiem, bo mózg pamięta i czy to będzie za dziesięć, czy piętnaście, czy dwadzieścia, trzydzieści lat, jeżeli wezmę ten kieliszek, to znowu zacznę łoić. Pewnie z potrójną mocą, bo to jest jak wczoraj. No i natomiast z tym rakiem. No nie porównujmy raka do choroby alkoholowej psychicznej, bo to jest tak, z tym rakiem, no to bym może inaczej zrobił. To jest tak jakby komuś wszczepić komórki rakowe i mu się rozwinie nowotwór. Natomiast z tym abstynentem, ktoś tam mówi, że zostaje abstynentem. Abstynentem jest się od zawsze. Po prostu ktoś nie pije alkoholu z różnych powodów. A to jest tak jak dwa, dwie, dwa, dwa terminy na przykład w religii, w, czy raczej we, nie w religii, ale we wierze, że ktoś jest albo astygmatykiem, ktoś, kto kiedyś wierzył, ale zostawił wiarę, i ktoś jest ateistą, bo nigdy nie wierzył. Więc to takie nie do końca, moim zdaniem, klub abstynenta to nie jest, bo przestałeś pić. No tak, no można mówić, że jestem w abstynencji, czyli nie piję, jestem w abstynencji alkoholowej, narkotykowej, seksualnej, słodyczowej na przykład. Ale takie, moim zdaniem, ta, takie warczenie na, na siebie, czy jakieś tam przepychy, ja uważam, że są podyktowane tym z czystą zazdrością. Ktoś jeszcze sobie nie poradził, ktoś jeszcze, ktoś ma ciężar jeszcze psychiczny. Mnie to nie boli, że jestem alkoholikiem niepijącym.
A komuś to wyraźnie przeszkadza i jak tamten śmie, on musi być taki jak ja, on musi też być alkoholikiem i dlatego nie daje zgody swojej tamtej osobie, żeby on mówił, on, on niech się nazywa nie alkoholik, tak jak ktoś tam mówił. Być może tam widziałem też jakiś podpis, że niektórzy terapeuci też tak, też tak myślą, też tak uważają, że ktoś, kto nie pije wiele lat, on już nie jest alkoholikiem. Słuchajcie, no to, to jest, to jest subiektywna sprawa. No jeden, żyjmy tak, żeby było nam wygodnie. Komuś to przeszkadza, ktoś nie będzie wstawał gdzieś tam na grupach A A i mówił alkoholik, tylko miałem problem z alkoholem i tak dalej, a, a ktoś cholernie nie może ścierpieć tego, że ktoś się pozbywa tego piętna, no bo czym tu się chwalić? Chociaż można przynajmniej się chwalić tym sukcesem, że nie piję pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, ale kiedyś łoiłem strasznie. Natomiast, ponieważ mam tę predyspozycję do, do tego, żeby znów zacząć pić w jednej chwili, to jestem alkoholikiem. To jest takie moje zdanie. Serdecznie pozdrawiam wszystkich tutaj wspierających się i nie wspierających się, tylko czytających. I jak chcecie, to wbijajcie na test misję do mnie i tam sobie zobaczycie, jak chlałem, co było moim uwolnieniem, moim zapalnikiem do wyjścia z ciężkiego alkoholizmu. Nie będę tutaj teraz wymieniał, tam się dowiecie. Przepiłem i życie, i życie i przyjaciół, i rodzinę, i byłem bezdomniakiem, straciłem nogę w wyniku amputacji, też miałem no właśnie amputację. No i wcale nie pozbierałem się dlatego. A dlaczego? To właśnie. I napisałem książkę dwa lata temu. To wbijajcie na kanał. Cześć Wam, trzymajcie się i po co się spierać, bo to żadna różnica. Wczoraj chlaliśmy, dzisiaj nie. I jest okej. Hej.